This summer, the new face will meet YouTube. A beautiful story of love and death.
Koza śnieżna.
Co to mi kurwa leci w tle? Czemu Wrecking Ball? Nie chcę Wrecking Balla, to jest już stare. Mam złe radio, ja chcę elektroniczne. O. Oj, to jest dobra muzyka. O, to jest dobra muzyka. Ta nuta wymiata po prostu. Ta nuta jest epicka. Macie Remka, patrzcie się na Remka. Remek to jest ładny chłopczyk, no to możecie się na niego po... Dobra, mężczyzna. Multi to jest ładny chłopczyk, to możecie się sobie na niego popatrzeć. Remek ładny facet, możecie sobie... Yy, przystojny, dobra, bo zaraz się tego, możecie się na niego patrzeć, a ja brzydal jestem, co na, co na mnie chcecie patrzeć? Ogarnijcie się. A z youtuberek to nie ma na kogo patrzeć, niestety, na polskim YouTube. Nie będę tego... O, diaksy, jak szybko! O, o! Motherload tutaj jest! O, tutaj też jest! Nice! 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 Jeszcze porozkupuję. O, ile tych diaksów jest! No chyba sobie żartujecie! No chyba sobie żartujecie, że tutaj jest jeszcze, jeszcze tego jeden diaks. Za kim jesteś, Brazylia czy Niemcy? Wiesz co, jestem ogólnie, mm, że tak powiem ci, że nie obchodzi mnie piłka nożna, ale czasami to jestem za nie obchodzi mnie piłka nożna. Nie wiem jak ty, wiesz. Mandzio, kochasz Jasia? Codziennie mi się śni, tak jakoś od już trzech miesięcy, Jasiu. Najczęściej bez koszuli i bez spodni. Ale nie wiem, czy to jest miłość, czy tylko zauroczenie, wiesz? No co ty, akwizytor medialny, nie chcę! Nie chcę od ciebie oferty na najnowsze buty! No co ty, akwizytor, do mnie wbijasz? Mówię, nie dla... O ty kurna, do mojego domu wchodzisz! Ja zaraz się rozprawię, kurna, z wami wszystkimi! Nie ma takiego wbijania na moją chatę!
Dziękuję, dobranoc.
Wiecie, za kim jest e, słońce w kontekście piłki nożnej? Za chmurami, haha. Bo ja bardzo lubię mieć małe domki.
Też, bo łatwo się zmieści, wszystko ładnie.
Nie, chodzi o to, w których muszę wy- mieć jak najmniej, muszę mieć jak najwięcej rzeczy, zajmując jak najmniej miejsca. Uwielbiam takie wyzwania.
Ej, jest taka stary sprawa, że y, chcę mieć domek za sto pięćdziesiąt tysięcy, pomożesz mi, dołożysz się?
E, nie.
Kto to ten M W K? A, to jest taki Nimbus. E, wrzucił trzy odcinki z M W K na modach, po czym napisał do dr...
Mamo! Maszynkę do didosów odpalić. Stary, i teraz zobaczysz, teraz zobaczysz.
Motherload tu jest. Chyba sobie żartujecie. Jestem ogólnie, ale czasami za chmurami, ha, ha. No co tak akwizytor medialny nie chce? Oferty na najnowsze buty, na moją chatę. Też tobie.
Ej, stary, a jakby ci ty to tak kopiesz, nie? I byś się do Chin dokopał, co byś zrobił?
Napisałbym do Niluxa, że jest głupią ciotą.
<laughs> Czemu akurat do Niluxa?
Bo jest głupią ciotą, dlatego. Co? Pozdro dla mnie, pobiłam brata, bo zabrał mi kompa, ja nie mogę oglądać Mandzia. Dlaczego ktoś jej dał bana za to?
E, co twoi sąsiedzi myślą, jak ty tak się drzesz ostro?
E, znowu się drze ten debil z dołu. Ale szczerze mówiąc, to kurde, robię to dla ludzi.
Mandzio jest jolo!
Patrzcie, czy to będzie tutaj na górze? A tutaj zrobimy tak.
Super.
Jo! Mandzio sześć dziewięć sześć dziewięć jest. Jest, sześć dziewięć. Najważniejszy wynik. Jak Blow się tak nie cieszy, że sobie zrobił tego, że sobie nazwał pieska Mandzio w Simsach, bo jak ja sobie nazwę małe dziecko w Simsach i będę Blow i będę je podtapiał i tak dalej, to dopiero wtedy będzie zabawnie.
Ej, chciałbyś kiedyś pojeździć na słoniu, stary?
Poznański dwugłowy potwór kotku, wszystkich pionków stawiam pod mur.
Nie. Dlaczego? No, zostaw mnie! Pedofilu! Nagrywać! Nie ma przerywania!
<laughs> Jak Władimir.
Jak Władimir, nie ma przerywania! Nagrywać mi tutaj! I'm American. Congratulations for you!
Ej, co twoi sąsiedzi tak myślą?
Koleś jest z Ameryki, brawa! Brawo. O, idzie do mnie ta menda ruska. Drugi Władimir. Mandzio, od zawsze byłem twoim wiernym widzem i szanowałem cię. Uważałem cię za najlepszego polskiego youtubera. Niestety zawiodłem się, patrząc na twoje zachowanie wobec tak ukochanej dziewczyny. Zawsze myślałem, że jesteś doroślejszy i bardziej odpowiedzialny. Niestety muszę stwierdzić, że zawiodłeś nas. Zawiodłeś swoich widzów, a szczególnie zawiodłeś mnie. Zawsze miałem w tobie kogoś więcej niż youtubera. Traktowałem cię wręcz jak ojca, lecz ty mnie zawiodłeś. Twoje infantylne zachowanie doprowadza mnie i twoich widzów do płaczu.
Co?
Wybacz, ale przez ciebie żaden twój widz już nigdy nie będzie szczęśliwy. Nie! Nie!
Jezu, ej, sąsiadów obudzi.
Nie! Nie!
Koza śnieżna.
Okej, to tyle było z, z tego smutnego momentu.